Witam, człowiek rejestrator świata, doktor nauk z kanalizacji ściekowych. Dzisiaj wykład o stacji deratyzacyjnej. Na filmie widać stację deratyzacyjną, która służy do likwidacji szczurów. Zazwyczaj mogą się one znajdować w piwnicy, ale nie tylko. Tutaj widzimy stację, która jest wykonana z plastiku, obudowa jest plastikowa i nie wolno jej dotykać. Szczury potrafią być wszędzie. Mogą być one niebezpieczne. W szczególności gdy dojdzie do ugryzienia, możemy zarazić się wszelkiej maści różnymi niebezpiecznymi chorobami. Szczury trzeba likwidować. Takiej stacji nie wolno dotykać. Nie wolno jej dotykać, bo szczur wyczuje, że była tu ingerencja człowieka. Tutaj w środku znajduje się taka trutka. Ja to przybliżę i szczur sobie tutaj wchodzi, bo myśli, że to są jakieś smakołyki. Zajada się, a później zdycha. I nie ma szczura. Szczur je i nie ma szczura. I dobrze, że go nie ma, bo szczur jest zły i trzeba się go szybko pozbyć, bo jak tego szybko nie zrobimy, to się rozprzestrzeni to i będzie więcej szczurów. Ewentualnie można też mieć kota, ale to też niebezpieczne dla kota, bo szczur ma strychninę w ogonie i taki kot jakby zjadł taki ogon, to może zdechnąć. Dlatego warto zainwestować w taką stację deratyzacyjną, żeby był szczur, a potem go nie było. Są jeszcze inne pułapki, ale dzisiaj wykład o stacji. Obudowa też może być na przykład metalowa, no tutaj jest plastikowa. I to tyle z mojej strony. Tępmy szczury, nie dopuszczajmy ich do rozprzestrzeniania się, bo szczury są złe. Dzięki za uwagę. Człowiek rejestrator świata, doktor nauk z kanalizacji ściekowych.